Starter kita nie ma już na rynku dobre dwa miesiące. Wycofany ze sprzedaży, nie da się go nigdzie kupić, pokończyły się zapasy magazynowe. Ale jest następca. Cetus. No i czym tu się podniecać? Kolejny zestaw F P V za kilka stówek. No, myślę, że jest czym. Bo jest to pierwszy, jest to pierwszy mały dron F P V z systemem pozycjonowania V P S. Zaraz, zaraz, Przemo, bo usłyszałem, że powiedziałeś V P S. To Maviki mają V P S, Autel ma V P S, ale mały dron F P V? No, tak powiedziałem, bo on naprawdę go ma. Ale okej. Zacznijmy od początku. Etui na pierwszy rzut oka wygląda dokładnie tak samo jak do tej pory. I w sumie jest takie samo z zewnątrz. Znaczące różnice dopiero są w środku. Wszystko w tym momencie układamy na dwie strony. Aparatura, gogle i dron umocowane są swoimi rzepami. Aparatura to to dobrze znane Lite Radio dwa S E. Ładowane z U S B C, z wbudowaną baterią i uwaga, z protokołem F R Sky i Futaba. Żaden bajang. Mały zestaw od B T F P V, najtańszy zestaw od B T F P V łączy się normalnym protokołem F R Sky D osiem. Warto zauważyć, że po raz pierwszy Beta zastosowała te osłonki. Osłonki na gimbale. Teraz to radio w ten sposób można wrócić sobie dowolnie w torbę i ono tam może sobie leżeć. Jak coś się połamie, to przełączniki. Gimbale powinny to przetrwać. Gogle. Gogle też są nowe. To model V R zero dwa. Małe, kompaktowe gogle, których interfejs całkowicie przebudowano i uproszczono. W końcu port ładowania z boku, U S B C. Brak możliwości zamontowania zewnętrznych anten, ale to dobrze, bo jest tu bardzo przyzwoita antena panelowa. Wbudowany odbiornik i antena panelowa drastycznie zwiększyły zasięg wideo w tym zestawie.
W starter kicie było w ten sposób, że naprawdę ten obraz mógł się zgubić w lataniu po domu. A teraz kilkukrotnie udało mi się doprowadzić do tego, że widzę, jak dron leci, zero zakłóceń, zero śniegu, odleciałem dość spory kawałek i widzę brak zasięgu aparatury. R X Loss w idealnej jakości widzę, jak dron wykonuje failsafe, spada i czeka, aż do niego podejdę, złapię zasięg i wystartuję. Masz obraz?
Nie. O, to jest już. Już mam.
Uwaga.
U, ale ciepło. Coś dziwnego.
Co?
Widziałam coś tam czarnego we, przy, na chmurze.
Wszystko widzisz?
No tak.
Ło!
Mm, bo chciałam, bo teraz mi
No dawno tak nie było, że zasięg wizji jest lepszy od zasięgu R X. Tutaj jednak trzeba powiedzieć o jednej rzeczy, której brakuje. Nie ma tu nigdzie miejsca na kartę S D. Te gogle po prostu nie mają wbudowanego D V R. I moim zdaniem brak D V R to największy minus całego zestawu, bo dla mnie połową frajdy w tym hobby jest to, że mogę sobie nagrać te przeloty i pokazać Wam, jak to wygląda. Baterie i w końcu żegnamy się z wtyczką P H dwa zero, a witamy B T dwa zero. B T dwa zero to większe pole styku między wtykiem a baterią, przez co większy prąd może przejść w krótszym czasie. Mamy też ładowarkę z testerem baterii.
O proszę, jaki magic. Znikające cyferki. Kabel U S B, w tym momencie U S B C, jeden kabel do ładowania wszystkiego, gogli, aparatury i baterii. Śmigła i narzędzia, śrubokręt i klucz do ściągania śmigieł. No i on. Cały ten zestaw nazywa się Cetus F P V Kit. Tak jak mówiłem na początku, dron wyróżnia się tym, że posiada wbudowane czujniki. Czujnik zbliżeniowy i czujnik optyczny V P S. Pozwalają mu one wisieć w jednym punkcie w przestrzeni w ustalonej odległości od podłoża. I autentycznie można puścić aparaturę, położyć, a on sobie będzie wisiał. Oczywiście pod warunkiem, że nie będzie to tak jak tutaj biały stół, a tekstura będzie jakkolwiek czytelna, bo jednak kamera musi ten obraz rozpoznać, żeby móc według niego się stabilizować. Konstrukcja jest dokładnie odwrotna od tego, co znamy z typowych tiny whoopów. Jest tutaj jeden odlew, taki monokok, w który wkręcona jest kamera, a następnie all-in-one. Użyte silniki to te same silniki, które były w starter kicie, czyli siedem razy szesnaście, dziewiętnaście tysięcy K V, silniki szczotkowe. I to się bardzo dobrze sprawdza. Dron jest dość szybki i zwinny, a zarazem precyzyjny. Silniki są wytrzymałe i naprawdę trzeba się postarać, żeby je zarżnąć. Ja podczas miesiąca latania poprzednim, poprzednikiem tego drona, czyli starter kitem, blokowałem je, nie blokowałem, wkręcałem włosy, sierść, nici, pościel z łóżka, wlatywałem w kwiaty i co jak co, ale silniki przetrwały to wszystko. Nie są to jednak jakieś silniki o dużej mocy. Dron pozwoli na wykonanie pętli, ale jeśli będzie ona nisko albo prąd w baterii będzie się kończył, duża szansa, że skończysz pętlę przyziemiając, odbijając się od ziemi. To jest dokładnie taka sama sytuacja, jaka była w starter kicie, także tutaj nic się nie zmieniło. Mamy trzy tryby lotu. Nie jest to level, horizon i acro, tak jak znamy ze starszych dronów. Mamy tryb normal, tryb sport i tryb manual. Tryb normal to tryb dla początkujących, gdzie dron używa tych czujniczków. Żeby wystartować, żeby dron oderwał się od ziemi, lewy drążek musi być powyżej połowy. Kiedy drona w locie zostawimy i drążki ustawimy w pozycji centralnej, dron będzie wisiał w miejscu. Przepustnica w dół nie zmniejsza obrotów silnika, a zmniejsza wysokość drona. Także wykonanie ruchu w dół, a następnie powrót do pozycji centralnej spowoduje, że dron obniży się i tyle. I zostanie w niższej pozycji, nie wyląduje, nie runie na ziemię.
Drugi tryb to tryb S, czyli tryb sportowy. I tutaj jest to odpowiednik trybu level. Czujniki są wyłączone, przepustnica działa dokładnie tak jak powinna, czyli podnosząc ją zwiększamy ciąg silników, obniżając do zera obniżamy ciąg silników. Dron nie pozwoli na ani flipy, ani role. Przechył w każdej osi będzie zablokowany do pewnego stopnia i nie pozwoli, abyśmy wykonali jakiś niebezpieczny manewr. Tryb manualny to po prostu akro. Trzymanie drążka w bok powoduje, że dron będzie chciał się obracać w nieskończoność. To chyba nie wymaga większych wyjaśnień. Poza trzema trybami mamy jeszcze trzy prędkości lotu i każdą z tych prędkości można użyć w każdym trybie. Latam tym Cetusem od ponad miesiąca i Micha mi się śmieje, jak o tym myślę, bo jest to naprawdę fajny zestaw. Jest to bardzo godny następca starter kita. A ciekawe jest to, że wcale tak nie musiało być, bo poza tym, co tutaj widzicie, mam jeszcze drugiego. To jest wcześniejszy prototyp. Były zupełnie inne tryby lotu. Ten wcześniejszy był bardziej nastawiony na tryby automatyczne i półautomatyczne. I szczerze, uff, ciężko byłoby mi tamtego drona polecić. Teraz, widząc jak ten model ewoluował, autentycznie jestem w stanie bardziej docenić to, na czym się ten model skończył. W tej nowej ramie on jest dużo bardziej wytrzymały niż w ramach ze starter kita. Ja tak się szczerze zastanawiam, że jak tylko przyjdą mi te ramy, to pierwsze co zrobię, to przełożę sobie betę starter kita dokładnie w tą ramę. I zobaczymy, jak wtedy sobie będzie radziła. Coś się może nie udać, to jest przecież F P V, to się wszystko miesza z wszystkim. W trybie normalnym, czyli tym najłatwiejszym, dron jest tak prosty do pilotażu, że poradzi sobie z tym nie tylko moja córka, ale i moja babcia.
Zostaw suba i łapkę w górę.
Nie trzeba absolutnie latać nim w goglach, całkowicie spokojnie, w zasięgu wzroku, po domu, dron prowadzi się jak za rączkę. Tak sobie myślałem, do czego to porównać i najbliżej mu jest do Eachine E zero trzynaście, czyli tego drona dla pięciolatki. Tego, którym spokojnie sobie radziła moja córka, a ten jest jeszcze łatwiejszy, bo jak puścisz drążki, to on po prostu zawiśnie, nie będzie dryfował w bok w stronę żadnej przeszkody. Jeśli z kolei wybierzesz drugi tryb, czyli sportowy, gdzie, tak jak mówiłem, przepustnica działa już jak prawdziwa przepustnica, ale prędkość wybierzesz najniższą, dron jest bardzo powolny i bardzo łatwy w opanowaniu. Nie wiem, czy pamiętacie, ja nikomu nie polecałem Advanced Kita na pierwszego drona. Zawsze mówiłem, kupuj starter kita, to jest nie do zarżnięcia na początku, Dron, który wiele wybacza, jest wolniejszy. Advance na później. Advance'a można rozbudowywać, kupuj starter kita, kupisz w całości, sprzedasz w całości. Wielu z Was nie słuchało i tak kupowało Advanced Kity, rozbijało je po kilku minutach, a potem był płacz. To jest niesamowite, jak Cetus wypełnił tą dziurę <laughs> między startem a Advance'em, bo mając radio obsługujące F R Sky, mając dużo lepsze gogle i mając baterię w standardzie B T dwa zero, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby do tego kompletu na przykład za miesiąc kupić sobie Meteora sześćdziesiąt pięć H D, nie wymieniając absolutnie nic poza dronem, cieszyć się dużo szybszym dronem z możliwościami nagrywania H D. Nic nie stoi na przeszkodzie poza tym, żeby nie trzeba kolejny wydatek ukryć przed żoną. Beta chwali się, że Light Radio dwa S E ma, jak to nazywają, hobby grade gimbals. Takie, na których już dość precyzyjnie można latać. I na pewno wielu z Was słyszało, że te gimbale potrafią się zepsuć, wręcz jest to najpopularniejsza awaria tego radia. I zgadza się, one się psują. Tyle, że przypadłość ta dosięga kilku procent wszystkich radio, a że ja żyję z B T F P V dość dobrze,
Nice.
mam coś dla Was. Tak w razie czego. Dwie torby towaru najwyższej czystości, tylko po to, że jak się coś spieprzy, to nie będzie trzeba tego odsyłać do Chin. Przemysław wymieni od ręki. I tylko dzięki temu, że jest Was tylu, prawie dwadzieścia tysięcy, mogłem dostać ten zestaw od B T F P V na testy przed premierą. Film wyszedł dzisiaj, ósmego maja, czyli w dzień światowej premiery. I już od jutra, o, może w sumie od poniedziałku, możecie przyjść do sklepu na Grunwaldzką siedemnaście, podotykać sobie, polatać, przetestować w sklepie, przed sklepem, jak tam chcecie, jak tam się czujecie na siłach. Zestawy te już do mnie lecą i powinny być w ciągu, no, tygodnia w regularnej sprzedaży. Od dzisiaj rusza przedsprzedaż, a każdy, kto kupi drona w przedsprzedaży, dostanie dwie baterie gratis. Czyli łącznie cztery.
Nice.
W tym odcinku to byłoby na tyle. Jak się podobało, łapa w górę, subskrybuj ten kanał. Im więcej Was będzie, tym więcej testów się będzie pojawiało w dniu światowych premier, a ja te drony będę po prostu rozdawał. Tego też powinienem rozdać, nie? Hmm. To jest myśl. Wymyślimy jakiś konkurs. O. Na Cetusa. O. Ale nie tego. Nówka sztukę. Dobra. Szczegóły w następnym filmie. To co? Gumowych drzew? Hej!